Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu za zaproszenie. Ja się też bardzo cieszę, że miałam okazję wysłuchać poprzednich prezentacji, w szczególności tych prezentacji dotyczących dobrych praktyk, ponieważ i Radom, i K K B O W są uczestnikami programu pilotażowego, który prowadzimy i bardzo dobrymi uczestnikami. I ja też już tutaj w swojej prezentacji też się będę do tego, co pani Sylwia i pani Renata mówiły, też się będę do tego odnosić, bo to jest bardzo istotne. Proszę Państwa, to, o czym mam mówić, czyli <clears throat> ewolucja tej idei S U M P w Europie i to, co my robimy w Polsce, to na końcu spotyka się z tym wymiarem praktycznym, czyli z tym, co Państwo robią na poziomie lokalnym. My tutaj z, z, z tego szczebla centralnego staramy się Państwa jak najbardziej wspomóc, pomóc Państwu w, w, we wdrażaniu pewnych rzeczy. Ja w swojej prezentacji nie będę nic mówić o funduszach, zaraz po mnie ma prezentację dyrektor Zielińska, która te wszystkie sprawy funduszowe omówi. Ja się skupię na sprawach strategicznych. Więc proszę Państwa, ten rozwój idei, koncepcji w ogóle zrównoważonej mobilności miejskiej w, w Unii Europejskiej trwa już ponad dekadę. Plany zrównoważonej mobilności miejskiej, tych S U M P-ów, tak, o których mówimy, Sustainable Urban Mobility Plans, ona jest rozwijana od roku dwa tysiące trzynastego, kiedy to w komunikacie, który tworzył pakiet mobilności miejskiej, w komunikacie komisji ta idea się, się pojawiła i ona cały czas jest rozwijana. Na poziomie europejskim były też opracowywane, są nadal opracowywane wytyczne przez firmę Eltis, jak, jak, tego, jak do tego S U M P-a podejść. Ta idea, tak jak mówię, cały czas jest rozwijana. Dochodzimy do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W grudniu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego Komisja wydała tak zwane nowe unijne ramy, ramy mobilności miejskiej, gdzie zapowiedziała i wzmocnione podejście do planów zrównoważonej mobilności miejskiej i do węzłów miejskich w sieci, sieci T E N. I teraz dlaczego Komisja to też musiała zrobić? W roku dwa tysiące dwudziestym Europejski Trybunał Obrachunkowy, czyli taka agenda Unii Europejskiej, która bada działalność Komisji, ona nie bada działalności państw członkowskich, ona bada działalność Komisji, przeprowadził audyt właśnie mobilności miejskiej. W jaki sposób komisja, przeznaczając pewne środki na mobilność miejską, tą mobilność miejską wspiera. I te ustalenia E T O no niestety nie były bardzo pozytywne. E T O stwierdziło w sumie, że pomimo przeznaczenia olbrzymich kwot przez Komisję Europejską poprzez i programy krajowe koordynowane na poziomie krajowym i przez różne programy koordynowane na poziomie europejskim, tak naprawdę nie ma znaczących zmian. To znaczy sytuacja mobilności miejskiej, podziału modalnego, kwestii związanych z zanieczyszczeniem powietrza w miastach, to się nie poprawia, pomimo tych wielkich środków na, na mobilność miejską przeznaczonych. I to, co E T O zaleciło Komisji Europejskiej, to po pierwsze um, zbieranie od państw członkowskich pewnej um, większej ilości danych do, dotyczących mobilności, bo też ten audyt pokazał, że tych danych, danych brakuje. To, co jeszcze E T O zaleciło komisji, tak, i komisja nie ma wyboru, te zalecenia E T O musi wdrażać, powiązać finansowanie projektów miejskich właśnie z opracowaniem planów zrównoważonej mobilności miejskiej. To, co wyszło z tego audytu E T O, to, że te projekty z zakresu mobilności miejskiej, nawet bardzo dobre projekty, dobrze zrealizowane w terminie, one nie przyniosły takiego efektu, bo bardzo często nie miały inwestycji czy działań komplementarnych dla takiej, dla takiej inwestycji. Właśnie to, na co, na co E T O zwróciło um, taką baczniejszą uwagę, to jest to, e, żeby poprawić ten wątek planowania, tak, tego planowania strategicznego, że nie podchodzimy teraz do inwestycji w ten sposób, że mamy listę taką, my to nazywamy tak, listę życzeń, co my byśmy chcieli, co my byśmy chcieli zbudować, tak? Nie, my zaczynamy od takiego, e, musimy zaczynać od takiego podejścia strategicznego, znaczy musimy się zastanowić, jaki mamy problem, jaki problem chcemy rozwiązać i dopiero potem dobierać odpowiednie środki do, do rozwiązania tych problemów. <clears throat> Ten pakiet, nowe unijne ramy, ramy mobilności miejskiej, które wyszły w grudniu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli ponad rok temu już, one były poprzedzone też jakby ewaluacją tego poprzedniego pakietu z roku dwa tysiące trzynastego i w wyniku tego, tej ewaluacji no też komisja doszła do wniosku, że wprawdzie jest duży postęp w zakresie opracowywania sumpów na terenie całej Europy, ale jest też problem z ich jakością, Też za, za wiele się nie zmienia, jeżeli właśnie chodzi o te kwestie zanieczyszczeń, no te, od, odkąd pojawił się Europejski Zielony Ład, te kwestie środowiskowe są zawsze, zawsze w centrum, w centrum zainteresowania Komisji Europejskiej. No i w wyniku tej ewaluacji to, o czym, co postanowiła Komisja i, i przedstawiła w swoim komunikacie, to, że, że konieczne są silniejsze narzędzia, żeby tą mobilność miejską koordynować. Ja nie będę Państwu dokładnie przed, przedstawiać treści komunikatu, bo on jest bardzo długi, zawiera mnóstwo priorytetów. Skupię się tylko na tym, co zaproponował w, w zakresie podejścia, wzmocnionego podejścia właśnie do planu zrównoważonej mobilności miejskiej. Otóż w pierwszym kwartale tego roku, no my czekamy na to z niecierpliwością, Komisja ma opublikować takie zalecenia dla krajowych planów wspierania S U M P. My tutaj, muszę powiedzieć, jesteśmy jako Polska troszkę do przodu, bo my taki, taki program wspierania, nawet nie nazywając go program wspierania, realizujemy od lat, o czym też, też za chwilkę. Więc czekamy troszkę na to, co nam zaproponuje komisja, ale tak to, to co my robimy, też, też wydaje nam się bardzo, bardzo adekwatne. Komisja też zaproponowała e, e, usprawnienie tak, takich wskaźników, tak, to co zaleciło E T O. Komisja opracowała tak zwane wskaźniki zrównoważonej mobilności miejskiej, tak zwane S U M I, Sustainable Urban Mobility Indicators, ma jeszcze nad nimi popracować i te wskaźniki dla pewnych miast mają stać się, stać się obowiązkowe. Proszę Państwa, jeszcze tak krótko, czym jest ten S U M P, bo my tak o nim mówimy, tak, ten, ten, ten plan tutaj, to co zrobił K K B O F, świetny zabieg, tak, czyli dołączenie S U M P-a do strategii rozwoju ponadlokalnego. To jest, to jest bardzo dobry zabieg, właśnie też głównie z tego powodu, że S U M P jest zawsze opracowywany dla pewnego obszaru, nie w granicach administracyjnych danego miasta, tylko dla pewnego obszaru, który jest powiązany w sposób funkcjonalny. Więc powiązanie go też z taką strategią rozwoju ponadlokalnego jest bardzo dobrym, bardzo dobrym pomysłem, też nadaje taką pewną, pewną rangę temu procesowi. Bo plan zrównoważonej mobilności miejskiej przede wszystkim ma na celu zaspokojenie potrzeb w zakresie mobilności w mieście i właśnie w jego otoczeniu, czyli nie tylko w mieście, ale też w całym tym otoczeniu, w obszarze, <clears throat> w obszarze funkcjonalnym. Jest bardzo nastawiony właśnie na ludzi, na, na jakość życia, na poprawę tego wszystkiego i musi się opierać no już na istniejących praktykach planowania i to, co jest bardzo istotne, <clears throat> uwzględniać zasady partycypacji społecznej, monitorowania i tak dalej. Mam tutaj dla Państwa też, tutaj wrzuciłam na slajd dwanaście etapów planowania S U M P. Nie będę tego omawiać w szczegółach, tylko na pewną rzecz chcę zwrócić uwagę, o czym też mówiła pani Sylwia, mówiąc o tym S U M P-ie radomskim.
Nie wiem, czy zwrócili Państwo uwagę, ja na to zwróciłam uwagę na slajdzie, Radom przystąpił do pilotażu w lutym roku dwudziestego i co się stało dalej, tak? czternaście miesięcy później zostało podpisane porozumienie w obszarze funkcjonalnym, tak? I, a jakby zlecenie na SUMP-a pojawiło się praktycznie równo półtora roku później, tak? Półtora roku jakby po, po, po tej decyzji, czyli te prace przygotowawcze dotyczące właśnie tworzenia struktur roboczych, czy ustalenia tych ram planowania, to znaczy, mówiąc kolokwialnie, dogadanie się ze wszystkimi sąsied-, sąsiednimi gminami, stworzenie właśnie tych struktur roboczych, to o czym też mówiła pani Renata w zakresie K K B O W, tak? E, czyli to nie jest tak tylko, że, że miasto rdzeń nad czymś pracuje, e, tak, a, a reszta wzrusza ramionami. Nie, to wszyscy muszą być zaangażowani. To jest bardzo istotne, to tutaj na tym, na tym grafie to jest, to są te pierwsze dwa zaznaczone na żółto kroki, tak? I potem przechodzimy do, do tego już zasadniczego tworzenia, tworzenia SUMP-a, czyli coś, co można już zlecić wykonawcy, czyli od takiej diagnozy, czyli analizy sytuacji w zakresie mobilności w mieście, poprzez scenariuszowanie, określenie wizji, określenie celów, wskaźników, dopiero potem na tej podstawie wybór pewnych pakietów działań, uzgadnienie, uzgodnienie sposobu ich, ich realizacji, w ogóle przygotowania takiego dokumentu do przyjęcia, tak, to jest bardzo duże zadanie i w tym wszystkim my i Radom, i K K B O W w ramach projektu pilotażowego wspieraliśmy. To, o czym chcę jeszcze Państwu powiedzieć tutaj przy okazji SUMP-ów, to że to pod-, ta, ta ewolucja podejścia komisji idzie, idzie o krok dalej. To jest, to już nie tylko jest komunikat komisji, ale komisja obowiązek opracowywania SUMP-ów wpisuje już, zaproponowała wpisanie tego do, do prawa, które będzie obowiązywało na terytorium Polski. Mianowicie w projekcie rewizji rozporządzenia dotyczących, dotyczącego sieci T E N zaproponowało, żeby we wszystkich węzłach miejskich sieci T E N obowią-, był obowiązkowy SUMP do roku dwudziestego piątego i także do tego dwudziestego piątego roku dano czas miastom, żeby zacząć właśnie gromadzić pewne z tych, niektóre z tych wskaźników e, SUMI. Jednocześnie komisja rozszerzyła znacznie te węzły miejskie. W Polsce do tej pory nadal istnieje osiem węzłów miejskich sieci T E N. Komisja teraz proponuje tych, tych węzłów miejskich będzie trzydzieści. Będą to wszystkie miasta powyżej stu tysięcy mieszkańców w Polsce. W związku z czym nie tylko nakładamy na te węzły nowe obowiązki, ale też do tej grupy węzłów miejskich dołączamy nowe miasta. To jest też oczywiście zgodne, to o czym mówiłam wcześniej, z tymi wynikami audytu E T O. Ten projekt jest teraz na etapie trilogowym, to znaczy prezydencja w ramach prac Rady <clears throat> Znaczy Rada przyjęła tak zwane podejście ogólne, czyli do pewnego kompromisu tutaj państwa członkowskie doszły. I teraz rozpoczyna się dyskusja z parlamentem. To, co zrobiła Rada, to zaproponowała jakby przedłużenie tego okresu przejściowego, czyli że te sumpy i to zbieranie tych wskaźników byłoby obowiązkowe od roku dwudziestego, dwudziestego siódmego, co nie zmienia faktu, że, że prawda, pojawia się takie nowe, nowe wymaganie. Proszę Państwa, kwestia sumpów jest też w bardzo konkretny sposób ujęta w Krajowym Planie Odbudowy i Zwiększenia Odporności. W K P O przewidziano tak zwaną reformę S U M P, czyli to te działania, które my jako ministerstwo realizowaliśmy w zeszłym roku, czyli jesteśmy w, w trakcie rozpoczęcia funkcjonowania Centrum Kompetencji S U M P zlokalizowanym w naszym ministerstwie. Pan minister powołał moją osobę, mam przyjemność pełnić rolę pełnomocnika ministra właśnie do spraw, do spraw S U M P. Zakład, znaczy założyliśmy, już zostało opublikowane zarządzenie o założeniu komitetu sterującego, składającego się z, z wielu, z wielu tutaj podmiotów. I mamy też założone pewne kamienie milowe. Jednym z tych kamieni milowych jest ilość, ilość sumpów, które do, do drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego piątego nowych sumpów ma się pojawić w Polsce, dlatego też nam bardzo zależy na tym, żeby, żeby tutaj miasta wspierać, żeby z miastami współpracować. Tak, tylko wspomnę, że to, co robi komisja, łączy się też z tym, co my mamy zapisane w strategii zrównoważonego rozwoju transportu, która była przyjęta w roku dziewiętnastym przez Radę Ministrów i z naszymi takimi wcześniejszymi działaniami, które już od lat prowadziliśmy w ramach projektu Prosperity, w ramach takiej założonej znów z naszej inicjatywy Rady Eksperckiej właśnie do spraw S U M P oraz tego prowadzonego we współpracy z, z Ministerstwem Funduszy i C U P T em projektu pilotażowego. W ramach tego projektu trzydzieści miast jest już na dość zaawansowanym etapie tworzenia sumpów właśnie zgodnie z tymi wytycznymi komisji. My, ponieważ no, projekt pilotażowy, ten, który prowadzi C U P T, tak, ten, gdzie naszym doradcą jest firma pana Wolańskiego, on już powoli dobiega do, ku, zbliża się ku końcowi, e, zakończy się w czerwcu tego roku. My zaczęliśmy kolejny projekt z tak zwanego instrumentu wsparcia technicznego, e, to znaczy Przy pomocy Komisji Europejskiej D G Reform został wybrany kolejny konsultant, który będzie wspierał kolejnych piętnaście polskich miast w przygotowaniu, w przygotowaniu S U M P-ów. Projekt już się zaczął, skończy się w maju roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Proszę zauważyć, że te daty też te wskazane na realizację pewnych działań w K P O tutaj się, się łączą, więc ten, ten projekt też ma na celu zwiększenie kompetencji właśnie miast, obszarów funkcjonalnych, obszarów metropolitalnych w zakresie planowania, tak? Czyli zaczynamy od zwiększ-, od zwiększania właśnie kompetencji w zakresie pla-, planowania, jak to się przełoży na projekty inwestycyjne, jakie są wymagania w funduszach, to za chwilę o tym opowie dyrektor Zielińska, tak, jak te właśnie i te wytyczne, znaczy te wnioski z audytu E T O i to podejście komisji, jak ono się zmaterializowało w postaci wymagań pewnych z, z umowy partnerstwa i, i jak to, jak to zostało wpisane do programów na, na obecną perspektywę. To o tym będzie pani dyrektor mówić. My w ramach tego, tego nowego projektu, który właśnie się zaczął, tak jak powiedziałam, będziemy wspierać piętnaście miast w Polsce. Tutaj taka mapka. Są to, w sumie wymienię je, Elbląg, Iława, Biała Podlaska, Czwórmiasto, tu jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo ciekawy obszar, tak, czterech miast z pogranicza województw podkarpackiego i świętokrzyskiego. Mamy Krosno z Małopolski, Tarnów, Nowy Sącz oraz Podhalański obszar funkcjonalny. Mamy Stowarzyszenie Subregionu Zachodniego z siedzibą w Rybniku. Mamy Kędzierzyn-Koźle, Koźle i Strzelce Opolskie razem jako, jako subregion, jako Stowarzyszenie Subregionu. Dołączył do nas Wałbrzych, a także Leszno, Piła, Gniezno i Konin, tak? Więc tych kolejnych piętnaście miast będzie z nami współpracować i mam nadzieję, że do tego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku zostanie opracowanych kolejnych piętnaście dobrych S U M P-ów. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Jeżeli mieli